Cześć, witaj. W tym nagraniu chcę Ci przedstawić program VideoMaker F X. To jest program do animacji wideo. I co my tu mamy? W tym miejscu tworzysz sobie, zapisujesz i tworzysz sobie, sobie projekt. W tym miejscu możesz sobie, y, kliknąć w folder i ściągnąć Twoje wcześniej stworzone jakieś projekty, je, nie wiem, poprawić, wyedytować. Tu zapisujesz projekty. W tym miejscu będziesz mieć różnego typu historyjki, które możesz wykorzystać do swoich animacji. Dobra, stwórzmy najpierw temat, y, naszego projektu S dwa i tu go zapiszemy. Klikamy tutaj i mamy różnego typu ścieżki. Jest ich bardzo dużo. Te ścieżki możesz sobie edytować pod względem długości filmu, pod względem kolejności, pod względem tekstu. Możesz dodać muzykę, mm, możesz różnego typu takie dodatki dodać, które pokażę Ci w środku, y, z jednego z filmu, który za chwilę będziemy robić, jak go możesz sobie wyedytować. Dobra, mamy historyjki z ludźmi, na przykład tego typu. Tu jakiś Frank, jakiś Jerry, Lisa. Tutaj mamy taki, takie slajdy właśnie, zobacz, z prezentacją. Z Google, jak w Google wpisujesz różnego typu hasła i potem jakby cię wujek Google pokierowuje i pokazuje mm, twoją stronę. E, tutaj możesz sobie wkleić do tekstu, tekst też również edytować i wkleić różnego typu, zobacz, zdjęcia. Fajna rzecz, którą można sobie wykorzystać do mm, przewijanych w filmie takich slajdów. Slajdów bądź takich, e, intr ze zdjęciami na przykład. No jest tego mnóstwo. E, VideoMaker F X jest to wersja jeden jeden, jest to wersja płatna. Ona bodajże kosztuje około trzydziestu dolarów i to jest jednorazowa opłata. Dobra, weźmy sobie na przykład, żeby zrobić, sprawdzić Google'a, wujka Google. Tutaj klikamy i zaraz nam się cała ścieżka, historyjka animowana pojawi. Co możemy zrobić, co możemy nawet wyrzucić, wyedytować, co będziemy chcieli. Poczekajmy, aż nam się wgra. Ok, wgrała się. Mamy pięć ścieżek. Pierwsza, y, trwa dziesięć przecinek sześć dziesiątych sekundy, druga piętnaście przecinek trzy, trzecia dziewięć osiem, czwarta pięć pięć i piąta trzynaście przecinek sześć. Dobra. Mamy pierwszy, pierwszą ścieżkę z podglądem. Tutaj możemy sobie ją zatrzymać bądź włączyć z powrotem. OK. I w tym miejscu tutaj zobacz, mamy tekst. Tekst, który tutaj jest, y, zawarty w, naszym, w naszej animowanej historyjce. Możemy go sobie edytować. Co tu sobie wpiszemy? Automatyzacja. Dobra, automatyzacja i za chwilę się nam tutaj pojawi, jak wcisnę guzik. Widzisz, jest. Dobra. Zobacz, możesz ją sobie tutaj powiększyć, wielkość czcionki. Widzisz? Tylko wtedy w tej ramce w wyszukiwarce Google'a nie będzie dobrze wyglądało. Więc lepiej sobie pomniejszyć. No, możesz sobie oczywiście popróbować tutaj, jak to będzie wyglądało. Możesz, sprawdzimy, czy można dodać efekt. W tym tutaj akurat, w tej historyjce animowanej nie można, widzę, edyt, znaczy dodać efektów wizualnych czcionek, natomiast w innych można. Tutaj są bardzo fajne efekty tekstu. Możesz sobie zmienić kolor tekstu, jaki chcesz, tak? Do wyboru do koloru teksty różnego typu. Też w innych historyjkach animowanych możesz, zobacz, tekst sobie wyśrodkować, sprawić, że będzie on po prawej bądź po lewej stronie. Tu tego nie możesz zrobić, ponieważ jest to jakby automatycznie stworzone, że tekst jest po środku mniej więcej. Tak jak masz tutaj Google'a, wyszukiwarkę po środku. Dobra, to tu wpiszemy. Automatyzacja, mamy pierwszy tekst i szukamy. Wujek szuka i znajduje. I znajduje na przykład mój blog Życie to pasja na maksa. Pamiętaj, że jak będziesz układać tego typu historyjki, żeby one były z jajem, żeby nie, nie okazało się tak, że ich kolejność, czy w ogóle cała historia jest nieposkładana, no bo ona musi mieć, musi mieć jajo, jajo, bo potem taką historyjkę wrzucasz sobie do neta, na social media i ktoś to ogląda, albo nawet wrzucasz ją do reklamy. Dobra, życie to pasja na maksa, tak jak tutaj jest napisane, pojawiło się. I co? Następnie dodajemy stronę. Na maksa, tylko ja mam P L. Pojawiło się, pojawiło się. Zapiszmy sobie to, żeby nam nie uciekło. I czwarta rzecz, czyli ta końcówka będzie tutaj tekstu. Poczekajmy tylko. Dobra.
Najlepszy blog pod słońcem. Najlepszy blog z narzędziami pod słońcem. Oczywiście możesz sobie tutaj wpisać co chcesz. Ja tu tylko pokazuję Ci przykładowy tekst, który możesz sobie wyedytować. Zapisujemy go. Tu możesz sobie dodać kolejne teksty. Zobacz, bardzo wizualnie bardzo fajnie to wygląda. Tu podajesz swoje kontakty. Kontakt, na przykład numer telefonu. Oczywiście to nie jest mój numer telefonu, możecie sobie zadzwonić, zobaczyć. Adres mailowy. To jest akurat mój, więc możecie sobie do mnie napisać. Ok, co tutaj mamy jeszcze? Stronę podajemy. Dobra. I kontakt. Dobra, mamy stworzony, stworzoną tą część historyjki. Tutaj możemy dodać jakieś zdjęcia, które się pojawią nam tutaj w tym miejscu. Tutaj wchodzimy w zakładkę Images yy, i wybieramy zdjęcie. Ja tutaj wgram jakieś moje stare zdjęcie. O, zobacz. Zdjęcie z listy mailingowej. Stare zdjęcie i ja je mam też w starych filmach na YouTubie, możesz sobie zobaczyć. Bardzo fajnie wygląda, znaczy śmiesznie. I tutaj masz dwie możliwości wyboru, w którym miejscu mają być zdjęcia. Albo w środku danej rzeczy tutaj stworzonej, zobacz, albo naokoło, czyli w tle. Możesz tu albo tu sobie dodać. Zaraz Ci pokażę. Jeszcze raz. O, widzisz? Tylko to brzydko wygląda. Tutaj czyścisz to. OK. To otwierasz z galerii. Z galerii tutaj ze środka, e, z programu. Masz różnego typu zdjęcia, które możesz sobie też dodać.
Możesz yy, oprócz tych zdjęć, które tutaj masz i różnych nagrań M P trzy, które za chwilę Ci pokażę, możesz jakby z zewnątrz wgrać tutaj sobie do programu, wprowadzić swoje jakieś yy, dodatkowe właśnie nagrania bądź yy, zdjęcia, ale to nie jest yy, obowiązkowe. Tu w tym miejscu możesz zmienić kolory tła. Klikasz tutaj Shapes, yy, zaznaczasz, wchodzisz tutaj, o tutaj jeszcze zaznaczasz Shapes B G, wciskasz kolor i na przykład zmienisz na czerwony. Widzisz, zmieniło się. Ale możesz też, nie musisz tego robić, możesz pozostawić w kolorze, który był poprzedni. Dobra, nie będę teraz go szukać. I możesz, zobacz, ustawić sobie zdjęcie, czy ono ma być dobrze ustawione równo, yy, czy ono ma być równo ustawione w tym obszarze, ma być mniejsze, ma być większe. Tu akurat ustawiamy, widzę tło. Natomiast jeśli chodzi o zdjęcie, zobacz je, to tutaj możesz sobie ustawić w tym miejscu. Możesz je powiększyć, pomniejszyć, poprzesuwać, jak chcesz, w dowolnych tutaj kierunkach. I teraz z tekstem. Tekst również zmieniamy. I zobacz, tu w tym miejscu akurat można zmienić efekt tekstu. Można dodać. Mamy różnego typu efekty. One się zaczną zmieniać. Zobacz. Oprócz tego, że możesz dodać tutaj, yy, zmienić roz-, yy, kolor czcionki. Powiedzmy, że będzie niebieski. I tutaj sobie szukasz i wybierasz różnego typu efekty do czcionek. Fajne są co niektóre. Musiałbyś sobie poszukać, zobaczyć. Jest ich sporo, naprawdę. Ta jest niewyraźna. No dobra, niech będzie ta dla filmu, żeby pokazać. I co dalej? Teraz możemy sobie do tych ścieżek filmu, powiedzmy, że wszystko jest stworzone, to tutaj tą e, e, ścieżkę filmu też można sobie edytować. Ja już tego nie będę robić. Ty sobie, jeżeli zakupisz program VideoMaker F X, e, to sobie wejdziesz i poszperasz w różnych, w różnego typu tutaj animacjach i pozmieniasz. Co możesz dodać tutaj? Możesz dodać, zobacz, muzykę.
Tu masz wgraną muzykę M P trzy i możesz ją sobie dodać. Powiedzmy, że sprawdzimy pierwszą. Dobra. I tutaj masz głośność tej danej muzyki, możesz ją wyciszyć, możesz ją zwiększyć. Natomiast tutaj ustawiasz sobie, po ilu sekundach ta muzyka powinna się po prostu troszeczkę wyciszać, żeby nie było tak, że muzyka leci i się urywa. Dlatego możesz sobie ją po prostu tutaj przed końcowymi, przed końcową wersją historyjki możesz sobie tą muzykę, zobacz, jak ustawisz w sekundach oczywiście, kilka sekund przed ona zacznie się wyciszać, ta muzyka. W tym miejscu możesz sobie dodać muzykę z zewnątrz, jeżeli masz. Tutaj czyścisz muzykę, jeżeli ona, ona nie jest akurat dla ciebie, jeżeli stwierdziłeś, że chcesz coś innego. Tutaj wybierasz i w tym momencie muzyka już jest jakby yy, wrzucona tutaj do historyjki. I co teraz robimy? Wchodzimy w eksport projekt, ustawiamy, gdzie ma być projekt zapisany. Powiedzmy, że na pulpicie. Zapisz, start video export i zacznie się renderowanie. Poczekamy chwilkę. Slajdów jest pięć, więc renderowanie troszeczkę czasu zajmie, natomiast są też ścieżki, które mają nawet dziesięć piętnaście ścieżek, natomiast trwa to wtedy te renderowanie długo, długo dłużej. Możesz je sobie te ścieżki pociąć, czyli jeżeli masz ścieżkę, nie wiem, pięciosekundową, dziesięciosekundową, to możesz którąś z tych ścieżek, ścieżek wyrzucić. Możesz ją też skopiować i powię-, skopiować i wtedy będziesz mieć dwie te, takie same ścieżki w danym filmie, ale możesz w różny sposób je sobie wyedytować pod względem właśnie treści, zdjęć, pod względem różnych dodatków. Kwestia Twojej wyobraźni. Film jest bardzo, znaczy program jest bardzo fajny, możesz go używać sobie do różnego typu promocji swojego biznesu na social mediach. Możesz go wykorzystywać do postów, do blogów, do YouTube'a, robiąc różnego typu intra, jakieś wstawki właśnie do filmów, do relacji na Facebooku, na Instagramie.
Także możliwości jest bardzo dużo, a możesz też sobie, co ja bardzo często robię, wyszukuję sobie w tym miejscu różne historyjki i je mieszam i tworzę swój film. Czyli biorę z jednego filmu jakieś tam ścieżki animowane, później biorę kolejną ścieżkę animowaną i wybieram sobie ścieżki, łączę te ścieżki i w ten sposób tworzę sobie filmik. Zmieniam kolory pod to, tak żeby jakby w jednolic-, w jednolitym kolorze, stylu i kształcie ten film wyglądał, jakby był w całości. Dobra, otwieramy i sprawdzamy, czy zapisał się nasz projekt. Jest. Projekt jest zapisany, także kwestia, żeby go sobie odtworzyć. I teraz słuchaj, aż się wyciszy muzyka. Muzyka, tak jak żeśmy ustalili, do trzech sekund od końca filmu zaczęła się wyciszać. Dobra, zakup sobie program VideoMaker F X. On gdzieś w granicach do trzydziestu dolarów kosztuje, to jest jednorazowa opłata. Gdybyś chciał inne dodatki, to już kwota jest bodajże między piętnaście a dwadzieścia dolarów, ale abonamentowo co miesiąc, którą trzeba dopłacić. Ja Ci proponuję, żebyś sobie zakupił, żebyś sobie zakupiła pierwszą wersję VideoMaker F X, wykorzystał ją, wykorzystała. Ona ma naprawdę bardzo duży potencjał. Tworzenie różnego typu animacji jest tutaj bardzo proste, logiczne i wdrożysz się w nie bardzo szybko. Kwestia, żebyś sobie poćwiczył, poćwiczyła je i zobaczysz, że z przyjemnością zaczniesz tworzyć różnego typu animowane filmy, a może i z tego zrobisz biznes. Także u wujka Google, jak wpiszesz w necie VideoMaker F X, będziesz mógł, będziesz mogła sobie znaleźć stronkę z właśnie tym produktem, zakupić i popróbować. Także jeżeli jesteś osobą chętną do rozwijania tego typu zdolności, no to zapraszam Ciebie do spróbowania. Trzymaj się i widzimy się w kolejnym nagraniu.